Drugi odcinek Metal Newsów na kanale Srebrny Wehikuł do przenoszenia wartości w czasie. Z tej strony Patryk Dudziński i jedziemy na szybkości, bo czas to srebro. Na początek indeks filharmonika, od teraz będzie częścią Metal Newsów, ale będę go też publikował jako oddzielny szorcik, jak dotychczas. Cena fizyka w tydzień spadła prawie o pięć złotych. Nie ma też już problemu z dostępnością monet. trzeciego lutego mieliśmy, chciałem powiedzieć, przedziwną sytuację na rynkach srebra i złota, ale czy to faktycznie jest dziwne? Czy mi takie historie jeszcze unoszą brwi do góry? Zostawiam ten wykres przed szanownym gronem. Pośmiejmy się razem, co nam zostało. L B M A opublikowała swoją ankietę dotyczącą przewidywań na dwa tysiące dwudziesty drugi rok na rynku metali. Ankieta bardzo zachowawcza, z przewagą opinii o płaskich wykresach. Wypowiedziało się trzydziestu czterech ekspertów z całego świata. Link do P D F a w opisie filmu na YouTubie, jak zresztą do większości źródeł z tego materiału. Ta ankieta L B M A trochę przeczy temu, co zobaczycie dalej i usłyszycie, ale na początek, no takie info, którego nie rozumiem, przyznam szczerze. Black Rock zwiększył czy zmniejszył swoje udziały w Hecla Mining? Zgłosił do S E C, że posiada czterdzieści i pół miliona udziałów, gdzie poprzednio raportował trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset. I dalej info, że fundusz wskazuje na wzrost udziałów o jeden przecinek czterdzieści procent i spadek całkowitej własności o, uwaga, zero przecinek zero procent. Jest tu ktoś mądry? Ktoś to wytłumaczy? Artykuł twierdzi, że nastroje instytucji są niedźwiedzie, no ale cyferkami jakby przeczy temu. Ciekawe, jak będą zachowywać się w najbliższym czasie akcje K G H M. W marcu dwa tysiące dwudziestego można je było kupić po pięćdziesiąt złotych, w szczycie osiągnęły prawie dwieście trzydzieści, teraz wyceniane są na sto czterdzieści. Jeśli interesują Was akcje spółek wydobywczych, to pod YouTube'em wklejam link do analiz londyńskiego analityka Adriana Day'a, gdzie pisze o przejęciach na rynku i swoich rekomendacjach. Tydzień temu mówiłem o tym, że w Indiach znów jest boom na złoto, ale co ciekawe, teraz również na srebro. Jak dotąd traktowane tam po macoszemu trochę, zaczyna działać na zmysły Hindusów. Tak donosi Times of India. Po tym jak ceny srebra spadły tam do sześćdziesięciu jeden tysięcy rupii za kilogram, czyli sto i pół złotego za uncję. W styczniu do Gujaratu, drugiego najbardziej uprzemysłowionego regionu Indii, zaimportowano sto czterdzieści ton srebra w porównaniu do dwudziestu ton w grudniu. W czwartek cena wzrosła o tysiąc pięćset rupii za kilogram, a oczekiwania są takie, że wzrośnie do siedemdziesięciu tysięcy, czyli ponad stu siedemnastu złotych za uncję. Gujarat, mimo że bardzo uprzemysłowiony, to nie tylko fabryki tam wciągają srebro. Pamiętacie, co mówiłem o złotej biżuterii? Hindusi mają jej multum, ale wśród młodych rośnie trend kupowania takiej srebrnej. Tam jest ponad miliard ludzi, moim zdaniem kolejny znak ku wzrostom na srebrze.
Rosną obawy firm wydobywczych o nacjonalizację górnictwa, głównie w Ameryce Południowej. W zeszłym roku ze względu na strajki pracę wstrzymały ogromne peruwiańskie kopalnie Antamina i Las Bambas. Mimo tych problemów produkcja zarówno miedzi, jak złota i srebra w Peru wzrosła, jednak rządy socjalistów w tym rejonie świata napawają lękiem górników. Jeśli cena metali będzie rosnąć, tak rządzący jak zwykli mieszkańcy będą napierać na większy udział w zyskach, a być może nawet pokuszą się o nacjonalizację kopalń. Jest coraz więcej problemów z zakładaniem nowych kopalń. Poszukująca srebra firma Hochschild była świadkiem spadku cen swoich akcji, kiedy nowy rząd peruwiański zagroził zablokowaniem rozbudowy kopalni po protestach lokalnych społeczności. Dalej na północ w Kolumbii władze odłożyły wniosek AngloGold Ashanti o licencję środowiskową, a mieszkańcy sprzeciwiali się projektowi Quebradona. Czytamy o tym wszystkim w dużym artykule na whitecase kropka com. Kolejny artykuł, tym razem na E T F Trends, sugerujący, że gold-silver ratio na poziomie osiemdziesiąt ustawia srebro w pozycji do wybuchu. Nie wspominają o tych dawnych czasach i ratio piętnaście do jednego jak F X Empire, ale mówią o bliższej nam przeszłości, gdzie mieliśmy ten stosunek na ogół o wartości czterdzieści pięćdziesiąt do jednego. Sugerują więc dwukrotny wzrost srebra względem złota. Przegapiłem, nadrabiam. Chojnacki i Kwiecień wypuszczają swoje srebrne i złote bulionówki pod szyldem Polmint. Zwą się Sol i Luna, czyli Słońce i Księżyc. Ten projekt był tak średnio przyjęty z tego, co widziałem w internetach, ale ja cieszę się, że dzieją się takie rzeczy, że ten rynek kruszców w Polsce rośnie, że się profesjonalizuje. Chociaż muszę powiedzieć, że tak z tym profesjonalizmem to też różnie. Znaleźć jakieś materiały prasowe, jakieś zdjęcia było niezwykle trudno. Medale wyszły jak na razie w symbolicznych ilościach. Można wysyłać do firmy swoje srebro do przetopienia i w ciągu sześciu tygodni otrzymać medale. Pojawiła się moneta z Niue, Władca Pierścieni One Ring, z okazji dwudziestej rocznicy ukazania się filmu w reżyserii Petera Jacksona. Z rozpędu uznałem, że to kolejna moneta z tej obrzydliwej serii z Frodo, Gandalfem i Boromirem, ale nie, po przyjrzeniu się widzę, że to jest inny nakład, nominał, rozmiar, no i emitent. Tamtą serię wypuścił New Zealand Post, tę monetę New Zealand Mint. Moim zdaniem aż się prosiło, żeby ten pierścień był złoty. No, może na żywo będzie wyglądać lepiej. W nowojorskim Central Parku stanęła reklama kryptowaluty Castello Coin. Jak mówi twórca, niemiecki artysta Niklas Castello,
Jest to konceptualne dzieło sztuki we wszystkich jego aspektach. Chodziło o stworzenie czegoś, co jest poza naszym światem, co jest niematerialne.
No co jest spoza naszego świata? Złoty kubik, tak. Crypto reklamuje się złotem. Zabawne trochę, jak się wcześniej tyle słuchało, że kruszce to przeżytek i symbol świata, którego już nie ma. No jak widać, nadal działają na emocje. Kostka waży sto osiemdziesiąt sześć kilo, jest warta prawie dwanaście milionów dolarów. Sęk w tym, że ta praca to jest lekka ściema, wydmuszka taka. Nikt nie pisze o tym, że jest pusta w środku. Tak jak na zdjęciu prezentuje się raczej tona złota. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jak gęsty, a przez to ciężki jest żółty metal. sto osiemdziesiąt sześć kilo to ponad dziewięć tysięcy sześćset centymetrów sześciennych. Zatem na kubik o tej wadze nikt by nawet w Central Parku nie zwrócił uwagi, bo miałby boki równe niewiele ponad dwadzieścia jeden centymetrów. GoFundMe na życzenie premiera Kanady Justyny Trudeau zablokował zbiórkę na rzecz konwoju truckerów protestujących przeciwko rządom sanitarystów. To pokazuje, że należy trzymać kciuki za alternatywę w postaci crypto, no i stakować metal. Korpo komuna nie zwalnia tempa, jest z tygodnia na tydzień coraz bardziej bezczelna. GoFundMe podaje na swoim Twitterze, że będzie oddawać wpłacone środki darczyńcom, ale w pierwszym momencie miały one trafić na cele charytatywne, rozumiecie? Nie dość, że nie przekażemy ich tam, gdzie chcieliście, żeby trafiły, to damy je tam, gdzie uważamy to za stosowne. Chamstwo się szerzy. Na koniec informacja z Meksyku. Zmarł król srebra Alberto Bailares. Miał dziewięćdziesiąt lat, jego majątek wyceniano na osiem i pół miliarda dolarów. Niegdyś był właścicielem największej kopalni srebra na świecie. Wspominam o nim, bo choć nie wiem, czy mówił szczerze, to uważam, że warto przytoczyć jego słowa. Zawsze uważałem, że bogactwo jest środkiem do celu, a nie celem samym w sobie. Zostawiam do przemyślenia. No to tyle. No to cześć.